Mam przyjemność być na 33. Studniówce w swoim życiu, łącznie z moją własną. W tej szkole to jest 27.
Jesteśmy zadowoleni zarówno z muzyki, jak i z całej dekoracji, organizacji tego wszystkiego, więc myślę, że ten bal będzie balem udanym.
W sumie bardzo szybko kupiłam sukienkę, jednak był problem i dopiero niedawno była dopasowana.